Jesteśmy w Wiśle na wyjeździe integracyjnym.
Udało nam się zgromadzić stu pięćdziesięciu pracowników.
Podobno są przygotowane jakieś atrakcje. Pierwszy raz nie wiem, co się dzieje.
Plan jest taki, żeby zbić wszystkie kręgle.
Właśnie dołączyła do nas ekipa, która wzmocni naszą drużynę.
Tak, po to tu przyszłyśmy.
Zrobiliśmy takie wydarzenie jak Jaka to melodia,
w którego organizację zaangażowało się dwóch naszych pracowników.
I przed wami duet Fabian Radwański, Maciek Frycz, wielkie brawa.
Nam się wydaje, że jesteśmy gotowi.
Nic tylko skleić w Elgórze kapelę, nie? Takiegoś bębniarza porządnego.
Jaka to melodia? Ciepło? Ciepło?
Ciepło, słoneczko.
Dobrze, uznajemy. Trzy punkty. Wielkie brawa.
Rozpoczynamy piękną przygodę. Jesteśmy na to gotowi.
W tym roku mamy zajęcia team buildingowe, troszkę survivalowe.
Takie mocno ekstremalne.
Najważniejsze zawsze, co mówię w survivalu, jest głowa. Bez czego nie przeżyjecie trzech miesięcy? Bez celu. Celu.
Człowiek nie tygrys biegać nie powinien.
Generalnie ludzie mają tutaj do wykonania zadanie ogniowe.
Zawsze to daje takiego kopa naszym ludziom.
Byliście wspaniali, granatem rzucacie wybuchowo po prostu.
Bombowo!
Rewelacyjnie!
Przygotowujemy się do wejścia, przygotowania produkcji pod nowe rynki. Kluczowe będzie wejście w produkcję komponentów do nowoczesnych, inteligentnych sieci energetycznych. Te projekty już uruchomiliśmy.
osiemnaście projektów R and D w toku, kontraktów sprzedażowych dziesięć.
Staramy się organizować takie spotkania cyklicznie, żeby każdy pracownik miał świadomość tego, co się aktualnie w firmie dzieje.
Celem takiej prezentacji jest budowanie zaangażowania pracowników. Pytanie było, czy będzie premia roczna? Będzie.
No i po tym spotkaniu przechodzimy do części mniej oficjalnej, przyjemniejszej. Impreza będzie w stylu lat osiemdziesiątych, więc mamy nadzieję, że będzie kolorowo, wesoło.
Osoby mocno na nią czekają, bo też wiemy, że przygotowali pewne przebrania dla siebie. Będzie fajna zabawa i dużo fanu.
Jest bardzo super.
Rewelacja. Pełną parą.
Tutaj duchem tego wszystkiego jest to, że możemy przeżyć coś wspólnie, uczyć się czegoś o sobie nawzajem.
Tutaj jesteśmy każdy jak równy z równym.
Ten czas służy dzieleniu się informacjami na temat wyników. Staramy się, aby wszyscy mogli podzielić się swoimi sukcesami, osiągnięciami i dlatego te spotkania są tak dla nas istotne.